Materiał powstał dzięki wsparciu patronów.
Dzień dobry widzowie, witam wszystkich bardzo serdecznie. Nie wiem, co mi się stało, tata mnie zmienił, wstrzyknął mi coś, mówi, że to będzie na farta Pokemonów, to i nie rozumiem.
No i nagle mówię tak, ja nie wiem, o co chodzi, widzowie, nie mam pojęcia. Nie
Się boję. Cześć widzowie.
Cześć, dzień dobry. Ale dostał pęcki.
<laughs> Po tym popieprzonym wstępie z naszym cudownym misiaczkiem.
O kurde.
Tu pokazywałem go ostatnio, nie będę go wyciągał, bo urwę mikrofon.
Już jest podłączony.
Mhm. Moją klawiaturę marzeń zabieramy. A, jaram się jak Reksio szykrą.
Dzisiaj co otwieramy i dla kogo otwieramy?
Zepsuliśmy, powinniśmy trochę bardziej przybliżyć, bo widać rogi. Nieważne.
Damy.
Dla naszej damy, najbardziej popularnej z całego kanału, nie jedynej, bo już dołączają inne, ale to nie będę gadał. Otwieramy to. No nie wiem, co to jest. No nie mam...
pojęcia, co to jest, nie, widzowie?
Ale widzisz.
Fajne to jest, kurde, podoba mi się.
Dobra, wyłączam to. Mamy boksika. I ja biorę oczywiście kuśkę.
Dzisiaj szczęśliwe dłonie Juniora.
Mhm. ZUZA, jak dropnie ci jakiś Mewtwo, to ja bardzo chętnie przygarnę.
No ale ona nie będzie miała powtórków.
Ale nie mówię, że powtórków. Ja mówię, że ja mogę odkupić nawet.
No dobra.
Mnie stać, jestem bogaty.
No to dadzą znać.
No właśnie. Szczególnie jak złoty,
Jestem bogaty.
Weź mnie nie drażnij, okej?
<laughs> To było śmieszne. To powiem ci, żart ci się udał, naprawdę.
Z takiego boksa zarabiam tyle, widzowie, żeby na lody starczyło, ale nie wydaje. Szczególnie ten Mewtwo, albo ten Mewtwo. Bardzo bym chciał, żeby dropnęły. A już nie przedłużam. Kurde, coś wyjątkowo łatwo się otworzył. Ui! Okej.
La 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 la.
Ej, uwielbiam to. Już wszystkich nie mamy, bo reszta idzie dla naszego lokalnego patrioty, ale no kurde, kocham ten box.
Patrioty. No, ZUZA, powodzenia!
Powodzenia. Trzymamy kciuki. I co?
Zaczynamy widzowie.
<laughs> Jesteśmy głupi, naprawdę.
Kurde, będziesz miał nową zabawkę.
Mhm. Już widzę, jak jedna osoba do mnie napisze z tymi, o co chodzi, co jest kaman. Mamy energię, klasycznie.
Energy.
Energy, mamy papugę, iPom. Dito nawet chyba nie przegląda, mi się nie chce. Wkurzony stary i Golispot.
Golispot. Dobra.
Zaczynamy zabawę bardzo ładnie. Patrz. Zawsze mi coś w drugim boosterku dropi i patrz teraz.
Mówisz zawsze w drugim?
No.
No zobaczymy, zobaczymy.
<laughs> I w tym momencie najlepsza karta setu, cyk.
No, liczymy, że...
Ja bym chciał w końcu, wiesz co, zobaczyć trenerkę. Jedną z tych trzech.
No, zobaczymy, może jakiś sztosik poleci, nie?
Trenerkę, przecież tam Spark jest gościem.
Okej. Okay. Pidove chyba, Slowpoke, Lurmot i Sylwek.
A, Sylwek, dobrze, dobrze, dobrze.
Dobra. Zaczynamy zabawę. Widzowie, to będzie szybki odcinek, bo już się...
Weź to tam może gdzieś sobie nie spod ręki, żebyś miał.
Bo już aż tak się nie ekscytuję tymi kartami, aczkolwiek nadal to jest po prostu fajne. Takie przyjemne. A, okej. No.
No, bo kurczę, tam mamy tą kamerę ruchomą, nie mamy takiego statywu i nam trochę wibruje na to, także sorry, sorry.
No patrzcie, widzowie, robię tak i się rusza cała kamera, nie? Mhm. Mamy drugą najdroższą energię, bo pierwsza jest... Która...
One są w podobnej cenie, piąstkowa i mroczna chyba, nie?
Ale są takie dwie, no właśnie. Piąstkowa i chyba mroczna. Są takie...
I?
I Melmetal, super.
A, i Melmetal, super.
Są takie wyjątkowo droższe, tam po 3 dolce, a reszta jest po dolara około.
Tu się zmieszczę? Zmieszczę się.
Mieścisz się, popieści się, wszystko zmieści, okej. Kolejny.
Ten Sylwek mi się bardzo podoba, powiem ci.
Mhm. No to jest najładniejsze holo, nie?
No mega, mega holo jest, naprawdę ładne.
Dobra. Sparkowa energia, nie wiem jak to się nazywa, Pikachu?
Sparkowa?
Nie wiem. Ten, Wartortle, Spark i o Sparku mowa? I Melmetal.
I, a, śrubka, nakrętka.
Patrz.
Zawsze ich mylę. Śrubka z nakrętką, no.
Dwa te, nie? Śrubka z nakrętką, no. Co?
Śrubka z nakrętką, no.
Albo nakrętka ze
Bo ma na łapach ma nakrętki, więc jest śrubką.
Mhm. Proponuję ci śrubkę z nakrętką albo nakrętkę ze śrubką. Co wybierzesz?
Dokładnie.
Okej. Chleb z dżemem albo dżem z chlebem. Wielka różnica. Mhm. Mamy o wilku mowa, mroczna energia.
No, to jest to droższa.
Ratatouille, Onyx, o Onyx!
Onyx.
Xanadu Blood, Blitzy i Snorek.
Stanadu. I Snorek. Patrz, kurde, ale na razie trzyma nas w niepewności.
No, ej, kurde, robię pomału jak te Japończyki.
Zobacz to. 2, 4, 2, 2, 4, 5 boosterków poszło, tak?
Ale się jaram tym szczerze.
5.
Tak?
Po 5 energii, no.
A no. To można w sumie faktycznie po energiach bardzo łatwo policzyć.
No.
Ale jest tak cudowny. Szkoda, że już pomału tracimy do niego dojścia, bo on jest tak cudowny.
No już, kurczę, no ciężko z tym setem, nie?
Mhm.
Ale będziemy zbierać.
No, bo on jest... No wybitnie się go otwiera po prostu. O, Ditto?
Myślimy, że wy też będziecie. Dito O, proszę.
Ditto i Mewtwo! Tego akurat chyba nie chcę, ZUZA. On mi się nie podoba, ale będę zbierał wszystkie.
Ale ZUZA chce.
No właśnie, ale będę zbierał wszystkie Mewtwo, jak lecą.
No i ładnie.
Widziałem, że najdroższy kosztuje tylko $1000 w Rawie.
4, 4. Który? A, ten Miutucz.
Shiny. Wiesz, który?
No, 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 no.
Nie, to nie był Shiny, to był Shadow chyba Mewtwo.
Shadow, no.
Wkleję wam tutaj, jak nie zapomnę. Dobra. Czyli już zapowiedziałem, że ja to będę montował. Ja pierdzielę.
No, no, tak wyszło. Co robić?
No. Trudno, mówi się trudno, żyje się dalej. Onyx większy, Blanszetka i Lapras.
Blanszetka. O, i Laprasiński. Niebieski trener, niebieski Pokémon.
Mhm. To jest takie... No nie chcę mówić po raz enty, że to jest fajne do otwierania, no ale po prostu jaram się tym setem, bo on jest taki...
Czekaj, bo to przesadziłem tu z tym.
Taki fajny, no. Taki przyjemny.
To już mi nie wyszło, trudno.
No, <laughs> już mi nie wyszło, trudno. Dobra. Spark Energia.
Spark Energy.
Smeargle chyba.
Smergel, no.
Larvitar. I Become So Numb.
O!
Nieważne. Ten i Dragonite.
O! I Dragonite. Nice.
Już się cieszyłem, że Mewtwo. A jednak nie.
Tu będę kładł.
Tatuś, widzicie widzowie, tatuś zbiera Kangaskhana, ja zbieram Mewtwo.
Spadaj.
Tak tylko na...
Kurde, Kangaskhana, nawet mi nie przypominaj o tym, no już ci mówiłem, bo mnie to od razu denerwuje.
Ja miałem, widzowie, plan na urodziny Mariusza kupić mu lampkę LED z własnym grawerem, z Kangaskhanem. 100 zł kosztowała, ale...
No, a ja miałem wtedy plan taki wystawić ci walizkę na tą wycieraczkę.
<laughs> Na wycieraczkę. Takie będziesz mieszkał 2 tygodnie z dzikimi wilkami.
Oj, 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 pięknie.
O, Eevee! W końcu Eevee!
No kurczę, chyba Zuza lepiej nie mogłaś trafić. Wiem, że koty lubisz.
Oho, kogo niesie. Ale w końcu się przekonałem do Czarka, wiesz? Czarek jest taki, kurde, fajny.
Dobra.
Dobra, ja będę otwierał dalej. Będę was zabawiał, widzowie. O, mam pomysł.
Widzowie, tata poszedł. Ja nie wiem, co on mi dał. Naprawdę nie rozumiem. On mi wstrzyknął coś i pomóżcie mi. Wyślijcie.
5 zł. Dobra. Jest git? Co tam?
Paczucha.
Co tam, jak tam? A, znowu heroi. W sensie...
Paczuszka przyszła z Pokemonami.
Oczywiście. Tak możemy się tłumaczyć.
U nas nawet w soboty dostarczają, wy to oglądacie w niedzielę, a u nas w soboty nawet kurierzy Pokemony dostarczają, także jest fajnie.
Mhm. Ale wiesz co mówiłem widzom, oczywiście nic złego o tobie, broń Boże.
Aha.
<laughs> I mówiłem, że się przekonałem do Czarka. On jest taki jednak ładny. Jednak mi się podoba.
A, ten mówisz radiantowy?
Mi się nie podobało, jednak mi się podoba, no.
Bardzo ładny jest. On jest czarny, nie?
Nie mówi się czarny.
Afroamerykański.
Aj! Moltres.
Moltresiński.
<laughs> Nie mówi się czarny, afroamerykański.
No.
Dokładnie.
No ale to dobrze dropił.
YouTube, nie banuj nas.
Kurczę, no powiem ci, super wypadło, nie? To ciekawe jeszcze jaki banger będzie.
Ależ ładnie otworzyłem. Tatusiu.
Kurczę, liczę powoli na trenera, albo może goldowego Mewtwocza?
To go odkupię na pewno.
Ale Zuza ci nie sprzeda, człowieku.
A za to, że przez nią musiałem robić pompki, to na pewno mi sprzeda.
Chyba przez Michasie, a nie przez Zuzę.
Ale to przez tą dwójkę, kurde.
Lisi.
Jeden, jeszcze się cieszyli na Pokedeju.
Tak?
Się tylko patrzyli na mnie. <laughs> Jak się Michasia.
No ale wiesz, weszło w mięchy.
Opowiem wam widzowie ten. No, widzowie historię wam opowiem. Widzimy się z Michasią przed Pokedejem, nie? On się tylko patrzy na mnie. <laughs> Jak się pompki robiło? <laughs> Myślałem, że coś mnie trafi zaraz, nie? <laughs>
Obsession.
To było...
No fakt, od rana żeś do wieczora pompował, nie?
To... Od 7 chyba, tam mówiłem nawet na odcinku, do 17, 18, nie pamiętam.
No, no.
Chciałem robić więcej, ale Mariusz mi zabronił. Ale...
No i tak zrobiłeś więcej.
No w sumie racja. O 200. Nie.
Co ty mi dajesz?
A, nie wiem.
To Ditto?
Nie.
Drugi?
200, nie, 150 parę zrobiłem więcej.
Ach, Blastoise, ale Blastoise ładny, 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 ładny.
Blastoise, nice. A, mam nadzieję, że Mewtwo dropnie.
No, jeszcze jakiś V-Star by się przydał. Mewtwo na pewno pociągnie.
Mhm.
Chyba jest gwarantowany, bym powiedział, bo ich więcej nie ma chyba w tym.
No, cały czas one dropią.
To znaczy ten Gold jeszcze jest też V-Starem, nie? Chyba.
Mhm, chyba tak. Okej. Okej. Okej, Lurmod. Lunaton.
Lunaton i... A!
Slaking.
Slaking, czyli Kangaskhan.
Kangaskhan, no.
<laughs> Ci tak uwielbiam maltretować tym Kangaskanem, to jest tak cudowne. Kupię ci kiedyś samochód oklejony w Kangaskana.
Weź przestań, proszę cię. Nie chcę samochodu, nie chcę Kangaskana.
Albo jak masz tą bluzę Pikachu, <laughs> to ci kupię Kangaskana.
Nie chcę. No to wolę bluzę Pikacza niż Kangaskana.
Nie, to wiesz jak są te takie piżamki z takim wszytym kapturkiem.
Piżamka, to będę miał koszmary, chłopie.
Kangaskana ci kupię.
Piżama w Kangaskana i koszmary gwarantowane. O!
Jo! I Kangaskan! <laughs>
Kangaskan! Ale ładny ty!
No ja Pokemona nie lubię, ale ładna karta.
Ja pierniczę, ekstra jest. Ale czad!
Mamy znowu otwarte okno, widzowie, wszyscy nas słyszą. Przepraszam, sąsiedzi.
Zajefajny Kangaskan.
No jak na...
Ale czad!
Ja nie lubię tego Pokemona, ale jest ładny, serio, no.
Ty, no jeszcze trochę jest, jeszcze coś powinno dziabnąć.
Mhm. O, fuck.
Ładny, ładny. Co się stało?
Bałem się, że urwałem karty. Tak szarpnąłem za ten booster.
Nie, nic się nie stało. To tak mniej energii, mniej energii, mniej energii.
Ten. Zuza, nic się nie stało, nic się nie stało. Mhm. Sorry, sorry. Zbyt dużo pakuję już.
Paczek dla widzów.
No. <laughs> Ratatouille, Egg Inkubator i patrz to.
A, Czarek!
Czarek!
Nice!
Pozdrawiam!
Kurczę, ekstra. Czarek ekstra.
Pozdrowienia do więzienia. Tak, tak, tak. Tak, tak.
No, Czaruś spoko.
Ej, pomału wracam do swojej świetności, wiesz? Pomału uczę się znowu otwierać te paczki. Pięść. Smeargle, Smeargle, Squirrel.
Szmergiel. Sanadu.
Xanadu, Blood. Steelix.
I
Dragonite.
Dragonite. Ale ładnie, ładnie, ładnie. Dragonite.
Aj, dajcie tego Mewtwo!
Pięknie. 2, 4, 5, 6, 7, 8, bo Ditusiński. To jeszcze przynajmniej jeden dropik będzie.
Mhm.
Bo jest chyba 9 albo 10, to zależy. Jak Godbox to 10 chyba.
Chyba tak. My mieliśmy 10, nie?
No, nam się przyfarciło.
Kamertun, Spark, Wartortle i Pikachu.
Nam się przyfarciło. I Pikacz. No, brakowało Pikacza, to już jest.
Mhm.
Jeszcze Veno brakuje.
No. A faktycznie.
Veno, bo Blastoise jest, Czarek jest, Pikacz jest, to jeszcze Veno.
Czarek jest. Mhm. Kurde.
Przydałby się.
A, zabolało oko. To.
No, powodzenia. Ostatnie paczki. Miejmy nadzieję, że pyknie.
Psychik, psychik. Aipom. Ratatouille większy. Na niego też był głupi deck bardzo, bo on zatruwał chyba.
No, coś tam było.
Ten.
Czy Confusa robił, czy zatruwał?
I?
I Tyrek.
Tyranitar.
O, Tyrek też fajny.
On jest super.
Bardzo ładna karta. No, ostatnie dwa boosterki. Zobaczymy, co pyknie.
Mhm.
Jestem bardzo ciekawy.
Mhm, mhm.
Jeszcze coś będzie. Jeszcze na pewno coś będzie.
Mhm, mhm. Mhm.
Ychy, ychy.
Mhm.
Sowa robi ychy.
Mhm. Mhm.
Solrock. I...
Aha.
Oho!
Aha.
Oho!
Aha.
O!
Ten, jak on się nazywa?
Melmetaliński?
Melmetal.
Jest!
Melmetal!
Ładna karta. To jest mega karta.
Sigma. Mi się nie podoba.
Mi się bardzo podoba ta karta.
W sensie przez to, że jest VMAXem, V-Starem byłby ładniejszy. Ale bardzo ładny, bo on jest taki, on ma tu tą wielką śrubkę taką.
Kurde, ale piękny jest, no. Ale w ogóle jak kurczę mega taki trójwymiarowy arcik, nie? I mega kolorowy jest.
Mhm. Patrz to.
No, Last Pack Magic.
Dawaj, coś tu jeszcze pyknie.
Wierzę w to. Ja uwielbiam ją.
Kurde, fale.
Ona tu jest i mamy copy strike'a, bo...
O Jezu, już zbanowany ten kanał.
No, iPom. Dobra, Slowpoke. Blanczetka, to
I?
i holo.
Blastoise. I Zapdos. Było blisko.
I Blastoise. Jak ci wyszło?
Nie, no, Venom miał być, przepraszam, pomyliłem się.
Żółta ramka i Blastoise. Masz mniejszego Veno, bez holo. Widzowie!
No, ale powiem ci ładnie, ładnie.
Jednak Mewtwo nie jest gwarantowany.
No właśnie, nie? Nie było Mewtwo. Melmetal wskoczył na jego miejsce. Ale Radiancik piękny, nie?
Ta Eevee chyba najładniejsza jest.
No.
Nie chyba, tylko na pewno.
I w ogóle Arcik jest super, nie?
My się pochwalimy, mamy taką fesa.
Ale to jest, zobacz, ona jest shiny, ale te takie kryształki to mu jakby te Tera, nie? Jak one są te Tera Pokemony.
Co? Co?
Tera wersje, to one są, no mówię ci, zobacz sobie.
Nie wiem, co to teraz wersja.
No bo w grze było, że były te Tera Pokemony, to były te mega bossy czy coś tam.
Tak. A wiesz co, mi się wydaje na przykład, że te kryształy symbolizują jej ewolucję.
No możliwe, ale mi to się kojarzy z tymi Tera Pokemonami, nie?
No bo patrz, mamy... O.
Ale ona jest generalnie najładniejsza chyba z tych wszystkich Radiantów, nie?
Ja nie wiem, czym jest Tera Pokémon. Mhm. Dałbym Czarka na drugim, Blastoise'a na trzecim chyba. Veno najgorszy. Bo taki...
No właśnie mi się Veno bardziej podoba od Blastoise'a.
Tak?
Bo jest taki kontrastowy czerwony z zielonym, a tamten jest żółty z niebieskim.
Jak czerwony z zielonym.
No Venu jest zielony, ale na czerwonym tle jest.
Veno jest zielony, zielony. A! Może.
No, a czarek jest ładny, bo jest czarny, nie? To jest ten shiny czarek, tak?
Mhm.
No, dokładnie.
Mhm. Dobra.
Dobra, Zuza, dziękujemy bardzo za unboxing.
Gratulujemy. Dzięki, Mariuszu, że pozwoliłeś mi ten.
Ten tamten, ale SR ładny.
Ten tego zbęd. No.
Powiem ci, podoba mi się. Fajną strukturę ma karta, bardzo ładną.
Tak na Kangaskana ładny.
Jak na Kangaskhan. <laughs>
<laughs> To co, widzowie? Ja tak.
Będę się bawił wiecznie. Dziękuję wam za dzisiejszy odcinek. Był z nami Dawariusz i Mardawiusz. I co? Hejo!